Moi drodzy, z nami Mateusz Woźniak.
Witam.
Mateusz, na początek nietypowo. Dokończ zdanie. Dumni po zwycięstwie, wierni po porażce.
Wierni po porażce.
Przegraliście właśnie spotkanie z Prometeusem. Co się stało? Jak to się stało, że przegraliście?
Generalnie wydaje mi się, że słaby mecz w naszym wykonaniu. Poza tym przeciwnik bardzo dobrze przyjmował, bardzo dobrze blok obijał, dobrze grał w bloku. Zagrywką raczej problemów nie sprawił, ale no pozostałe argumenty miał po swojej stronie.
No mieli jednego gościa w czerwonej koszulce.
W czerwonej koszulce.
Był naprawdę, można powiedzieć, że żółta koszulka lidera, którą dzisiaj tak naprawdę
Wyrwał.
wyrwał dokładnie wam. Bardzo dobrze się zaprezentowali. Już w pierwszym meczu wygrali ze Strażakami. Widziałem, że oglądaliście to spotkanie. Myślałem, że jak gdyby no, przygotujecie się, można powiedzieć, bardziej i będziecie w stanie jednak gościa powstrzymać. No niestety dla was się to nie udało. W trzecim spotkaniu, można powiedzieć, no nadeszła ta pierwsza porażka. Zakładam, że to troszeczkę jest za wcześnie jak dla was.
W zeszłym sezonie w pierwszym meczu przyszła, więc teraz mogła w trzecim. No zdarzają się gorsze dni. No tutaj przede wszystkim postawiłbym na to, że była słabsza gra w naszym wykonaniu, słabsze przyjęcie, nieskończone ataki i ataki no niestety po autach, więc wydaje mi się, że to jest też główna przyczyna.
Mhm. Wiele osób zastanawiało się i szukało ciebie na boisku tak naprawdę. No co się wydarzyło, że...
To jeszcze troszkę poszukają. <laughs>
Kiedy wracasz na parkiety?
No sądzę, że 2 tygodnie jeszcze trzeba poczekać.
2 tygodnie. Ominiecie, no macie zaplanowane 2 spotkania.
Straż, Stężyca.
Straż i Stężyca, no rywale też dosyć silni z górnej półki, ale tak jak widzisz, no w tym sezonie no nie ma jakichś słabych drużyn.
No z górnej półki. Nie, to jest właśnie plusem tej ligi, że praktycznie z każdym można wygrać i z każdym można przegrać. Jest bardzo ciekawa liga, naprawdę w tym sezonie.
No to fajnie. Okej, no co, życzę szybkiego powrotu do zdrowia, życzę wygranej w kolejnym spotkaniu.
Nie, dziękuję.
Życzę odbicia się, no nie od dna, ale jednak takiego małego dołku, tak? No i co, i do zobaczenia.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dzięki.
Dzięki.